W ubiegłotygodniowym programie pokazaliśmy materiał o Lidii Chmielewskiej, dziewczynce chorej na zespół Treacher Collinsa, objawiający się rozległymi wadami twarzoczaszki. W sobotę w sali widowiskowej Legionowskiego Ratusza odbył się zapowiadany w programie koncert charytatywny. Jego organizatorem była grupa Otwarte Serca.
Pomysł ten narodził się spontanicznie, ponieważ akurat jedna z naszych wolontariuszek zobaczyła artykuł w gazecie, który był poświęcony Lidii. Skontaktowaliśmy się z babcią, z mamą LIDKI i postanowiliśmy właśnie na jej rzecz zorganizować taki koncert charytatywny.
Specjalnie dla Lidki wystąpiły muzyczne młode talenty z Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana III Sobieskiego oraz grupa wokalno-instrumentalna All for Him z chrześcijańskim musicalem Zapytaj tych, co go znają.
Co ja mam robić? Gdzie jest sprawiedliwość? Dlaczego jednym dajesz wszystko, a mi wszystko zabrałeś?
Tysiące dróg, a każda niby dobra. Tysiące słów, a wszystkie o tym samym. Pytasz, kim jest Bóg, nie wierząc, że istnieje, że On jest. Jeśli chcesz poznać Go, zapytaj tych, co Go znają.
Tego dnia muzyka liczyła się jednak mniej niż ofiarność. Najważniejszym punktem programu koncertu była bowiem zbiórka pieniędzy na rehabilitację Lidki. Do puszek wolontariuszy legionowianie wrzucili tego dnia dokładnie 2856 zł. Ponad 260 na rzecz dziewczynki przekazali także uczniowie i cała społeczność Legionowskiego Zespołu Szkół nr 3, którzy podczas koncertu sprzedawali przekazane przez siebie gry, płyty i zabawki.
Zaangażowaliśmy się przede wszystkim dlatego, że na co dzień mamy los dzieci niepełnosprawnych nie jest nam obcy, ponieważ do naszej szkoły uczęszcza kilkoro dzieci niepełnosprawnych, które to osoby są tutaj obecne z nami. Uczymy te dzieci tolerancji, tak? Uczymy te dzieci tego, że należy pomagać osobom słabszym, starszym, chorym. No i to jest taki dobry przykład.
Lidka zebranych dla siebie pieniędzy osobiście odebrać niestety nie mogła. Razem ze swoją mamą przebywała w tym czasie na turnusie rehabilitacyjnym. Ponad 3000 zł odebrała więc babcia dziewczynki.
Jestem ogromnie, ogromnie wzruszona, że Lidia w swoim problemie nie jest sama, że ma tyle przyjaciół. No po prostu, normalnie w świecie jestem wzruszona.
Tym bardziej, że legionowianie razem z pieniędzmi dali dziewczynce coś, czego przeliczyć na pieniądze się nie da. Nadzieję na lepszą przyszłość.
Jej przyszłość właściwie zależy od tego, jak będzie rehabilitowana, kiedy będą następne operacje. Więc na pewno każda złotówka od naszych przyjaciół będzie na pewno z sensem spożytkowana. Na pewno znowuż będziemy mogły myśleć o następnych rehabilitacjach. Bo niestety są bardzo kosztowne, ale właściwie nie zawsze chodzi o pieniądze. No. Przede wszystkim chodzi o rehabilitację i o właśnie naszych przyjaciół.
I to jest chyba najpiękniejsze.
Lidce warto więc pomóc. Dziś jest to bardzo proste. Wystarczy przekazać 1% swojego podatku. KRS 0000 0379 04 38 64. Chmielewska Lidia.